Dzisiaj było bardzo gorąco. Dodatkowo nie pomagał bardzo duży gorąc i jeszcze było troszeczkę gorąco miejscami. Także to nie pomagało, ale ogólnie na szczęście dystans był prawie cały w słońcu, więc to wszystko się razem kumulowało w to, co widać na załączonym obrazku.
Zero zmęczenia. Jutro mój teren, Sokole Góry. Wszyscy chłopaki mówią, żeby tutaj ich ciągnąć tak jak rok temu. Także TGV jutro na Sokolich Górach pojedzie.
Przyznał się, że kopał dołki, więc trzymajcie się trasy.
Dobry początek, było mocno, szybko, fajnie, fajnie zacząć.
Świetna trasa, muszę powiedzieć, bo była tak szybka, że większość tego upału nas omijała. Myśmy byli szybsi niż ten upał. Poza takimi miejscami, gdzie rolnicy zboże kosili, to tam była takie zapylenie, że no jeszcze rekord mojego zapylenia.
Bardzo fajne. Przyjechałem tu z Mazowsza, jestem bardzo zadowolony z trasy i z przebiegu wyścigów.
Trzeba się rozkręcić, no nie? Z etapu na etap, także jest szansa, że na trzecim będzie dobrze.
Nie wiem jaki wynik, nie wiem nic. Za mocno dla mnie dzisiaj.
<laughs> No trasa dała trochę w kość.
No ciężko. Ciężko. Upał daje się po prostu we znaki. Jednak taka etapóweczka to dla kogucików, nie dla takich koni starych i grubych.
Tak się ujechałam, że mam skurcz w stopie i nie wiem, jak mam ją ustawić. Ale pięknie. Troszkę gorąco.
No na pewno, ale mam jeszcze.
Już nie mogę, muszę zjeść.
Pechowa trzynastka dziś. Są takie dni, że nie idzie, a są takie dni, że jest pech na trasie. Dwa razy kapeć, dwa razy łańcuch, ale nie no, dojechałem. Nawet w niezłym tempie, także spoko. Jutro będziemy gonić.
Tak lekko na zmianę. Raz ja goniłem, raz mnie gonili, ale zostałem, że tak powiem, przegoniony niestety.
Super wyścig. W zeszłym roku byłem tutaj jako obserwator z synem, a w tym roku wystartowałem i bardzo, bardzo mi się podoba.
Super. Byłam tutaj w zeszłym roku, podobało mi się tak bardzo, że wróciłam. No i ten pierwszy etap podtrzymał moje zadowolenie. Także bardzo, bardzo mi się podobało, było szybko, było ciężko. Nie mogę doczekać się kolejnych etapów. Była bardzo dobrze oznaczona trasa, to chciałam zaznaczyć.
Może być gorąco, ale przeżyliśmy. Dlatego mamy zimne piwko i od razu nowonarodzony.